Hej, witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Zagramy w Company of Heroes trzy. Wracamy do kampanii Państwa Osi, która uraczyła nas dość krótką misją ostatnim razem. Mam nadzieję, że teraz będzie nieco dłuższa niż dwadzieścia parę minut, zaraz się przekonamy. Rozpoczniemy kolejną misję, mylne sygnały. Jedziemy.
Opportunities to take the fight to Rommel were rare, and we seized them whenever they appeared. Even when we were able to push the Germans back, they made us pay for that success. Our victories were small, but they gave us hope we could cling to as the war raged on.
Hmm. No dobra. Jedziemy. Co tu jest za cel misji?
Our signals vehicles are under fire, but we can still make a difference. Quickly, rescue them!
Hmm, jaka tu jest sieć okopów fajna. Rozumiem, że mamy je uratować, tak? A mamy jakieś wsparcie pancerne, czy nie? Przecież oni już są w naszych okopach.
The British have finally detected our signals battalion, no doubt in retaliation to our recent ambush. The last message sent by signals warned us of an assault force approaching them. The Australian vanguard has already started to engage our forces, but the signals vehicles need time to pack up before retreating.
Dobra.
They have also lost all communication with our forward barracks. We must contact each vehicle ourselves and protect them as they pack up and make their way to safety.
Hmm. No kurczę.
Time is of the essence. The Allies' main assault force could arrive at any minute. We cannot let them capture our vehicles or any sensitive documents that haven't already been destroyed.
Musimy zacząć od najdalej wysuniętego pojazdu w takim razie. To po prostu je zniszczy.
With all the communication issues and the enemy's incoming assault, the situation is grim.
Widzę.
The Signals Battalion has helped us tremendously in the past. We cannot afford to lose them, so let us return the favor.
No dobra. Od czego zaczniemy? Od aktywnej pauzy oczywiście. I rozejrzyjmy się, co tu się dzieje w ogóle. Dobra, to są oddziały sojusznicze. Musimy je uratować oczywiście, zanim im zdrówko do zera dojedzie, jak mniemam. Mamy trzy wozy łączności. Pytanie o środek, czy jest zaminowany, czy jest obstawiony wrogiem. Jeżeli nie, to moglibyśmy się przebić w zasadzie. Mamy Włochów, ale oni będą bezużyteczni tutaj w tej misji. Myślę, że tutaj z mech zrobi robotę. A mamy o, czołgi lekkie niestety. Nie dostaniemy wie- wiele posiłków. Dobra, od razu wyposażmy w K M. Tu też mamy coś cięższego. Mamy Piata jakiegoś przeciwpancernego. Dobra, tutaj w M G czterdzieści dwa trzeba przynajmniej jeden oddział wyposażyć. I wtedy... Dobra, tu mamy sanitarkę, paka do obrony, wiadomo. Czy ktoś go obsadza? Nie. Moździerz i granatnik, świetnie. <clears throat> Pochwyćcie ten granatnik od razu.
Zaraz podejdziemy do wozu. W zasadzie już wyślemy. Już wyślemy tam posiłki. Lekki transporter opancerzony to na niewiele się zda. Będziemy odbijali jeden po drugim po prostu. Oni tu mają pepanca, ale myślę, że czołgi lekkie poradzą sobie. Nie mają żadnego piata, prawda? Nikt nie ma, dobra, świetnie. Więc wyślemy dwa wozy lekkie w takim razie do ataku. Przeskrzydlić ich od prawej, proszę bardzo. Świetnie. Do roboty. A z prawej dojedzie Panzer trzy. I też pomoże ich przy, przycisnąć ogniem. W międzyczasie, gdyby, żeby się nie wymknęli, podeślimy piechotę bliżej. <clears throat> Moglibyśmy miotaczami ognia wykurzyć, moglibyśmy oczywiście, ale myślę, że sobie poradzimy tutaj, spokojnie. Dobra, trzeba ich dość szybko uratować będzie. Zbierzmy amunicji trochę, to doposażymy sobie plutony. A jednak walą z czegoś Pepan, zobaczcie. A to gady, no. Cofka, cofka, proszę państwa, bo zaraz stracimy czołg lekki. Cofajcie, zatem piechotę wyślijmy. Proszę bardzo. Jednak się Włosi przydadzą, nie do wiary.
Italian engineers are eager for orders, Commandant.
The Allied vanguard is overwhelming our signals team. Cover them while they prepare to fall back.
Osłaniamy, no. Staramy się. Bardzo się staramy. Dobra, naprawy konieczne już teraz.
Signals has started picking up one of their vehicles.
Troszkę się wygłupiłem z tym atakiem, ale już tutaj właśnie.
Stay with them to ensure they can finish before retreating.
Będzie miał kto pomóc. Dobra, utrzymać. Wyprzyjcie ich stąd, właśnie. Miotaczem ognia oczywiście. Trzymać okopy. Dobra, musimy kolejny uratować. Już naprawieni? No i świetnie. To do roboty. Na drugi... Na drugą stronę atakujemy. Proszę bardzo, tutaj. Zapraszam. Zapraszam do uzupełnień. Panzerek do osłony. Tutaj. Dobra. Łapcie to i jazda. Wsparcie czołgów. I od razu tam ruszamy. Szybkie uzupełnienia. Proszę bardzo. Piątą osobę do ekipy i jedziemy. Szybko, szybko. No. Zapraszam. Grupę uderzeniową do ataku w takim razie.
What do you need?
A państwa zapraszam tutaj do okopu, do osłony naszego pojazdu. I zaraz następny wycofamy, jak się uda. Dobra. Grupa uderzeniowa w miarę gotowa. Dobrześmy tu dali panzerka, oj dobrze. W takim razie jedną ekipę od razu zaprośmy. Osłaniać nasz pojazd za wszelką cenę.
No, przypieczcie ich, bardzo ładnie. To był dobry pomysł prowadzenie tego oddziału z miotaczami. Bardzo dobry pomysł. To nas trzyma przy życiu w zasadzie teraz. Dobra.
Judging by the last message sent by the signals team, the main British assault force should be no farther than four kilometers from us by now.
Ratujcie naszych. No, postaram się ich wycofać, ale to nie będzie proste. Przynajmniej dwa spróbujmy wycofać. Trzeci jak stracimy. Co najmniej dwa i tak mamy ewakuować, więc zróbmy co najmniej dwa.
Signals has started packing up one of their vehicles. Stay with them to ensure they can finish before retreating.
Więcej nie dam rady, obawiam się. Do okopu, do okopu i przyciśnijcie ich.
Italian Guastatori have been transferred to us.
No mam na nadzieję, mam na razie chciałem powiedzieć. Oj, uwaga, uwaga, wóz pancerny tam jest. Wy to sobie świetnie poradzicie. Nie wątpię. Dobra, potrzebny do napraw oddział. Już teraz. Proszę bardzo. Naprawiajcie, bo musimy trzeci też ewakuować. Jeżeli się da jeszcze w ogóle. Spróbujemy, no. Tutaj ktoś musi go bronić, więc... Kurczę, ktoś by się znalazł. Właśnie, ty się znajdziesz. Chodź tu. Dacie radę chyba we dwa. A ty musisz jechać po naszego trzeciego kolegę. Pilnie. Mam nadzieję, że się uda go ewakuować, chociaż marne szanse, jak tak patrzę, marne szanse. Będzie, będzie bardzo ciężko to wycofać. Dobra, musicie nacierać. Wy musicie bronić.
I'll take the lead. Got your tools?
Weźcie to, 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 to i wracajcie tu. Świetnie. W takim razie czołgi lekkie naprzód, do ataku. I osłaniajcie trzeci pojazd. Może się uda jakimś cudem wycofać.
Signals has started packing up one of their vehicles. Stay with them to ensure they can finish before retreating.
Staram się bardzo. Nawet nie wiecie jak bardzo. Oj, oj, oj. Tam się porobiło. Osłaniajcie. Z okopu najlepiej, bo tutaj was zniszczą po prostu. Dobra, czołgi naprzód, naprzód. Zbierać naszych. Ratujcie sytuację. Gdzie jest czołg? Rozumiem, dobra. No i dobra, stój tu. Stój tu, pancerku, dostaniesz wsparcie nawet. Dostaniesz wsparcie za chwilkę. Inżynierów, jak tylko ich namierzę. Właśnie was. Tutaj. I stój. I broń. Za wszelką cenę. Trzymać. Oni stąd przyjadą, prawda? Obawiam się, że tak. Jak tam z wycofywaniem?
According to my projections, the British assault force is only two kilometers away.
Dwa kilometry. Się staram, no ale...
Get ready!
Ustawcie się do ataku w takim razie.
Chyba paki trzeba przysposobić do walki, co? Myślę, że tak. Myślę, że trzeba te paki przysposobić do walki, słuchajcie. Do tego go sobie przejmiemy. Jeden tu. A drugi też tu gdzieś stał, prawda? Jeśli się nie mylę. A jeśli się mylę? Tu będziemy potrzebowali pilnie osłony. Bardziej jak tam jeszcze, bo tutaj mamy, mamy kogoś, kto chroni i zabezpiecza. Nie jest najgorzej. Jeszcze jedna się przyda. Nie, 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 brońcie tu, panowie. Zaczyna się, uwaga, idą. Nie wiadomo za ile dotrą. Musimy z drugiej strony się bronić jednak, tutaj. To pilnie. Oj, zaczyna się, zaczyna się. Mam nadzieję, że się uda trzy wycofać. Przynajmniej dwa musimy, pamiętajcie, przynajmniej dwa jest powiedziane. Koniecznie ten wóz pancerny trzeba zestrzelić.
We have vehicles available in reserve.
Kogo tylko powietrze. Ja tu nie widzę nikogo, żebyśmy mieli. Mamy ledwie C K M. Ale przyda się i on. Trzymajcie się, panowie. Kolejna porcja gagatków tu jedzie. Paka musimy przestawić, bo już się zaczyna grubo robić.
An M G vierunddreißig team has arrived.
Chodźcie tu do osłony, bo tutaj się grubo robi od tej flanki. No właśnie, zaczynają się podjazdy w naszą stronę. Trzymajcie się. Trzymajcie się dzielnie, ja się postaram posiłki sprowadzić. Kolejny C K M, kolejny, w ogóle C K M numer jeden. Tutaj, panowie. I przyciśnijcie ich ogniem. Jak tam idzie wycofywanie? Jeszcze chwilę, tak? No cóż. Będziemy się przesuwać dalej. Mam nadzieję, że wszystkie trzy się uda. Ojej, paka nam łupią. Ale marne są na to szanse, niestety.
Scouts report the main British force is less than a kilometer away.
Paku drogi, walnę go szybko.
They are coming at full speed.
Kurde, jak nas podeszli, no.
Get as many signals vehicles as we can out of here before they arrive.
Full speed, postaram się ich zdjąć, ale nie wiem, co z tego wyjdzie.
Pack gun and crew lost.
Będzie ciężko, wiedziałem, że paka nam skasują. Dobra, Panzer, spisuj się. Na razie to jeszcze całkiem nieźle idzie. Paka obsadźmy po prostu. Proszę bardzo. Aha, to ekipa z paka się wycofuje. Dobra, to nic. Musimy go dać w takim miejscu, żeby ich łupnął. Po, konkretnie, czyli tu. A czołg wtedy tu. Tak jest, czołg wtedy tu musi się bronić. Jak tam idzie? Chłopaki, odwrót, uzupełnić się. Ktoś jeszcze w uzupełnieniach? Nie, tutaj się wycofał już, tak? Prawie. To wy już możecie ruszać pomalutku. Jeszcze sekunda, tutaj będziemy się zbierać teraz.
A signals vehicle reports they've finished packing up and are starting to retreat.
Jadą.
We must Ensure they make it to their destination in one piece. The Allies' main assault force has arrived.
Osłaniajcie ich. Idą.
Brace yourselves!
Zaczyna się główny atak, uwaga. Kurde, już tam wyjechał, nie? No właśnie.
Panzer Pioneers lost!
Walcie w niego. Zaczynamy straty ponosić, poważne. Musimy przynajmniej dwa pojazdy wycofać. Dobra. Proponuję się...
two five zero has been destroyed.
Musimy skoncentrować się tam. Z obroną. Nie, nie damy rady trzech uratować, przykro mi. Cofamy.
Maschinengewehr team have been killed.
Musimy uratować tamte czołgi. Przepraszam, tamten transporter. Przeciśnijcie ich stąd. Omińcie te zapory.
Guastatori killed at the front.
I gdzie jest jeszcze jeden oddział pionierów? Właśnie, potrzebujemy wsparcia. Pionierów i C K M u tutaj. Tam się chyba nie da uratować trzeciego. Trudno. Nie musimy wszystkich celów dodatkowych zawsze realizować. Grunt, żeby tu się obronić. O kurde. Silnik poszedł.
A pack has been silenced at the front.
Trudno. Ja tu mam pilniejsze roboty. Panie.
Panzer Pioneers reported killed.
Nie damy rady obronić trzech. Trzeba drugi ochronić. No, proszę bardzo, wracamy tu.
A signals vehicle has made it to safety.
Super, cieszę się. Jeszcze jeden. Przed nami. Minimum jeden. Cofaj czołgu, bo tu zaraz ucierpisz bardzo.
M G thirty-four and crew standing by.
A wy go naprawcie czym prędzej. Potem jego. Tam będzie bardzo ciężko uratować, bardzo ciężko. Chyba że panzer da radę się przebić. Ale szalenie ciężkie to może być uratowanie trzeciego, myślę. Dajmy taki oddział do okopu.
We have Italian infantry arriving at the front.
Bardzo się postaram, ale nic nie obiecuję. Ognia w niego. Stracimy ten pojazd, niestety. I wtedy się skupi atak na, na dwóch pozostałych, więc będzie ciężko. Oj, będzie ciężko. Ognia. Dobra. Nie, trzeci jest stracony. Musimy się wycofać. Musimy się wycofać.
One of the signals vehicles has finished packing up and is making its way to our rendezvous point.
Świetnie. Jeden uratowaliśmy, jednego się nie da. Trudno.
Make sure they reach it safely.
Staramy się bardzo.
We've lost the signals vehicle!
Trudno. Najważniejsze, że tego nie straciliśmy. Dobra, czołgi odwrót. I osłaniać nasz wehikuł. Jazda za nim. Naprawić. Panowie, odwrót, to jest samobójcze pozostanie tutaj. Szkoda ludzi. Ratujcie się. Przygwoźdźcie ich jeszcze chwilkę i zaraz się też wycofujemy. Osłonić odwrót pojazdu i uciekamy.
Czekają tam na nas przy wyjściu, uwaga. O kurde, musimy ratować wóz. O, tam go rozwalą. Jazda naprzód. Blitz, szybciutko. Zdążymy przed nim? Chyba tak, dobra. Od tyłu go proszę. Teraz. Pojazdu broń, gamoniu. A nie tam z piechotą walczysz. Odsłońć, osłońć odwrót. Dobra panowie, ucieczka do, do sztabu. Dwa się udało uratować, taki był cel misji. Gotowe. Najważniejsze się udało, misja zaliczona. A trzeciego niestety nie dało się uratować. Nie w tym stanie osobowym, jaki mieliśmy. Nic załodze nie będzie. Wycofał się bezpiecznie? Dobra, super.
A signals vehicle has made it to safety.
Doskonale. To teraz my się wycofujemy. To krótka misja kolejna okazuje się chyba. Na to wygląda. Zobaczymy.
Excellent work. Most of our intel is saved, although I cannot calculate to what extent it has been compromised. We cannot wait longer and risk the British organizing a defense. I'm ordering an immediate assault on Tobruk.
No dobra, to teraz kierunek Tobruk nas czeka.
I met an Italian one night. In the confusion of battle, we'd ended up in a trench together. We were both tired of fighting, so we talked. I told him about my family. He told me about his. He had a daughter too. The fighting started again at dawn. The Italian was shot, and I tried to save him. For a moment, the war seemed so pointless. But my daughter's letters reminded me of life in Benghazi and what I was fighting for, my family and my home.
No tak.
Ibba kan laliman suq. Ersbedden medden dertan skwan bahara isaqsinu. Ikan غول أماسد ولا نتا أر اسمك كل واري غيغلان إلى أدسري إسوا.
You there, girl, come here.
ولاني رولا أرسنهما سكربلا غيقا إزماي هيبا.
No dobrze, to kolejna krótka misja zatem w kampanii Państwa Osi. Mam nadzieję, że następne będą dłuższe. Ja się świetnie mimo to bawiłem, było intensywne i fajnie. Sympatyczne są te misje i fajnie wprowadzają do, do trybu multi, myślę, bardziej niż kampania aliantów we Włoszech. Na więcej i po więcej zapraszam was na kolejne odcinki, a na razie to wszystko. Trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych. Pa, pa!